Pojazd wroga przed nami.
No to ognia, kolumna stop. Nie było rozkazu jechać, Seba.
Ups, to był nasz. To był nasz.
To nasz, nasi.
Bo nas, bo nas porozjeżdżasz. Ej, gościu wyleciał, widzieliście?
O!
Dobra, siadać, siadać, jedziemy, siadać.
<laughs>
Co to było?
Jedziemy dalej.
Ej, to był nasz, wiecie? <laughs> Rozwaliłem go.
Chyba.
I tutaj stoimy.
Ty, jak checkpoint teraz.
No i o to chodzi, to jest właśnie fajne. Sepcio, ty też, popatrz. Hamwiaki zostają, y, kto tu jest? Duchu i Sepcio za mną. Wchodzimy do budynku. Duchu, wchodzisz pierwszy.
Yep.
Sepcio drugi. Albo dobra, w sumie drugi.
Bot.
Swój.
Friendly, friendly. Dobra.
Gdzieś tu muszą być i powoli idziemy do góry.
Ja czyszczę pomieszczenie na dole.
Spoko. Ale tam ich nie powinno być.
Czysto.
Yy, Sepcio, pofatyguj się na zewnątrz, na drugą stronę względem hamwiaków, na drugą stronę budynku. Tu nie ma okien, musisz zejść na sam dół. Bierz tu lewą, duchu.
Czysto.
Idziesz pierwszy.
Tam dwóch.
No to ognia, my już idziemy na te...
Słyszę gdzieś na, słyszę gdzieś na ulicy właśnie.
No właśnie, tu musi...
Kałasze.
Jest, stary, patrz, cały pojazd na S!
Ej! Jak mu dupnę. Kaj on jest.
Pod nami G trzy, G trzy pod nami, G trzy, chować się.
Leżę. Do tyłu.
Resp się przy mnie. Bo medyka nie ma sensu wołać, jesteście ten...
Pojazd.
Pojazd tu jest, jedzie tu pojazd, mam, mam zgodę? Nie, dobra.
Masz zgodę, jeśli pancerny tak. To wal tylko do pancernych, nie do zwykłych tych z, z piechotą. Powiedz, kiedy będziesz mógł się respić.
Dobra.
I resp się.
Leży jeden.
Tylko uwaga, tam na dole jest G trzy. Yy, G trzy, Jezus, M G trzy.
Bot padł.
Sep...
Drugi leży.
Sepcio, gdzie jesteś?
Leżę.
Jeszcze jeden został.
Dobra, tu. Zejdź powoli na dół, ale powoli. I wyczyść tam doły.
Dobra.
Tylko tak, co mi tam znowu nie zginie.
Ej, z tyłu też idą, uwaga.
Leży.
A nie, to nasi, to nasi.
Yy, S W, S W, duchu S W.
Nasi.
Dobra, zdjęty.
Jak coś to podawaj namiary na granatnik tu.
To nasi idą z tyłu. Za nami nasi idą.
Ej, z budynku strzelają! Do mnie.
Z którego?
Z naszego.
No, z waszego, gdzie wy jesteście, no.
Sepcio już tam idzie.
Co
Dobra, już go zdjąłem.
Zdjąłem.
to miało być?
Co jest? Wow!
Kurde, czekałem chyba pięć minut.
Wow, gdzieś na dole, na dole, na dole.
Sorry, dziesięć minut czekałem, aż wbije na serwer. Miałem weryfikację, utraciło połączenie z serwerem.
<laughs>
Często się tak zdarza, jeśli zmieniasz ustawienia graficzne. Ma, ma ktoś amunicję tutaj w pobliżu?
Ja mam. Ale siedzę w kamie, tak, tak, to jest to.
Ale ty jesteś na dole, dobra. To, to bądź tam, bądź tam w tym K M-ie, bądź.
Tak jest.
Na razie się utrzymamy.
Meldow...
Dobra, zdjęci.
Meldować, jak będzie się coś działo. Dobra, zneutralizowaliśmy.
Słyszę, słyszę jeszcze jednego G trzy. Czekaj. Dupnę im z granatnika.
No, z takiej odległości się nie uzbroi. Czekaj, rzucę granat.
No.
Aaaa, <laughs> goni mnie.
Głowa nisko, głowa nisko.
Leżę.
Yeah!
Zdjąłem jednego z noża.
Jeszcze jeden. Głowa nisko.
Głupia amunicja.
Ty jest głupi.
No, amunicja jest zajebista.
Zaś, Sepcio, nie żyjesz?
No, amu przez, tym razem przez amunicję. Bo mi, bo mi jeszcze dwóch wyskoczyło.
Dobra, resp przy mnie.
Co to wybuchło?
Wole, żeś wyczyścił, stary.
Pod nami! Magazynek! Pod nami ich jest pełno, chyba z czterech.
Wszyscy, jest. Leży dwóch. I to wszyscy.
Ale tam dalej ich jeszcze było. No słyszysz?
Wow!
No właśnie.
Ostrzał.
Wychyliłem się za bardzo.
Pilnuj też budynku.
Widzę wroga na sto sześćdziesiąt pięć około.
Mogę cię prosić, żebyś mi apteczkę rzucił?
Nie mam, sam nie mam, w tym jest problem.
Kto ma apteczkę? Seba.
Dobra, my, my schodzimy, my schodzimy.
<clears throat> Płaski, uważaj też na budynek.
Wszyscy na dół, wszyscy na dół, idziemy na dół.
Sebek, masz apteczkę?
Wszyscy na dół. Tam się dozbroimy.
Ja mam. Mam.
A, nie słyszałem. O, o, na wejściu są, na wejściu.
Dobra, już tu... Przełącz se na potrójny.
Przyłączyłem już.
Ja więcej nie dojrzę, jak już tyle.
Oni z tamtej strony są. Czekaj, nie, nie wchodź mi, bo jak puszczę serię, to po tobie będzie.
Wiesz co, granata chlasnę.
No dawaj. Dobra, teraz
Słyszę czołg.
No, wchodzi, wchodzi, wchodzimy, duchu, właśnie.
wychodzę.
Słyszę pojazd opancerzony.
Pusto.
Rainbow w gotowości, masz nieautoryzowaną zgodę na ostrzał. Dobra, czysto, wracamy do pojazdów. Dobra, y, formować kolumnę.
Ej, czemu ten? Ja prowadzę. No,
Czołg!
Wow!
No to na co czeka ten top?
No już pójdę do niego. Już raz dostał.
No najpierw spudłowałeś.
Nie, dostał.
Wycofać się, wycofać się, wszyscy spieprzać.
Bok.
Na wstecznym, na wstecznym.
No. <clears throat>
I pół calówki grzać do niego.
Przegrzał się.
To w powiedz, kiedy będziesz gotów do strzału.
Nie wiem. Bo gdzieś pisze.
Tam ci pokazuję w prawym dolnym rogu takie przeładowanie. Dobra, kolumna stop.
Nie pokazuje.
No to miej przycelowane i bądź, bądź w gotowości do strzału.
Amunicji chyba nie mam, nie wiem. O, jest. Dostał.
Dobra.
Kabum.
Utrzymać jeszcze pozycję. Nie mamy pewności, czy jest czysto.
<laughs> Jak wyleciał ten gościu kolejny.
ej, Hamwiak się pali, spierdzielaj, spierdzielaj!
Ej, palimy się.
Wszyscy głowy nisko.
Dobra, to pikaj do naszego <clears throat> Hamwiaka, a du ten. A duchu do tamtego.
Ej, to chwila, to mm, duchu kieruj, to ja na chwilę ze dwóch muszę.
Duchu i tu, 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 tu na prawo te schodki, to już jest tutaj. Hamwiaki zostają.
Cieku, wyjdź.
Wiem.
Dobra.
Nie, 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 nie do góry, nie do góry, tam botów nie powinno być, tu będą tylko na dole. Kierowcy wysiadać, yy, płaszczu.
Ja nie jestem kierowcą, ja na kemie.
No to kto, kto jest u ciebie w ten?
Dobre?
Awczy.
Wysiadać, idziemy.
Z tyłu jedzie laf.
To bardzo dobrze. Nasz? Ja.
Nasz, nasz.
Dobra, chodźcie. Y, Duchu i Kleju. I kto tam jeszcze jest? U... Ten, Sepcio, dobra, no ale Sepcio poszedł. Dobra, idziemy. Przełączcie się na potrójny, bo tu będzie dość ciasno.
To ja też taka chcę robić.
Jesteś w K M na razie.
Eee...
Kontakt, kontakt wzdłuż drogi.
Kontakt, kontakt.
Jeszcze jeden.
Dwa kontakty.
Drugi.
Przełączam gra granatnik.
Magazynek.
Włączam granatnik.
Przejmuję.
Czekajcie chwilę, muszę zresetować kompa.
Spoko. Dobra, gotów.
Przeładowuję.
Przejmuję. Czysto. Idziemy powoli dalej.
Piękne to było, co?
Duchu teraz na krzyż. Twoja czysta.
Prawa czysta.
Dobra, wychodzimy. Oj, tu teraz będzie ciężko, bo mamy masę sektorów, mało ludzi.
Flaku, zupę ci dam wczorajszą.
Co jest, Flakus dwa? Daj mi zupę wczorajszą. Ktoś mi strzela po plecach, nie wiem kto.
Jak ty nie będziesz mi tego wynosił, jak ją myja.
Ale głośniej, bo cię nie słyszę. <laughs> Też cię kocham, moja najukochańsza mamusiu. Nie mogłem sobie lepszej mamusi wy wyśnić nawet. <laughs>
Kontakt, kontakt.
Przeszedł.
Bądźcie najlepiej bliżej siebie, żebyście mogli sobie w razie czego pomóc.
Leży. Jeszcze jeden. Magazynek.
Przejmuję. Leży.
Przyjąłem.
Walcie do niego, walcie!
Wszedł.
Leży.
Jesteś dowódcą?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Głowy nisko, głowy nisko.
Jeszcze jeden. Wejdzie tu.
Do, to był B R D M, do nich można śmiało...
Amo, amo, amo.
Ej, to był B R D M, do nich śmiało można sypać ze zwykłej broni.
Oj! Sorry!
Dobra.
Leży.
Cieku, dowódcą jesteś?
Tak.
Mam pytanie jak...
P K, potrzebuję medyka.
Jeszcze dwa kontakty na zewnątrz.
Lecę.
Dobra, ej, ogarnijcie trochę, panowie, bo już się robi harmider.
Kit. Habel kit jaki.
Ja pierdzielę, swojego postrzelić.
Zdarza się, no.
No.
Sieku.
Co jest?
Kit plany.
Czołg!
Do budynku, do budynku.
Czołg!
Wszyscy.
Czekaj, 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 czekaj. Coś nas tu atakuje, co to jest?
Czołg.
No czołg!
Nie, to jest B M P trzy, chować się, do budynku, wszyscy do okien. Schowaj, schowajcie się, aż podjedzie bliżej, przełączcie na potrójny i czekajcie.
Znaczy tego, sieku, jaki mam kit wziąć? Strzelca.
Yy, A T, A T, A T, A T.
Dobra, a to bierzemy. To zaraz jeszcze się ładuje.
Już się kopcie, jest dobrze. Ma ktoś...
Mam pytanie, dalej mi...
Dobra, wstrzymać ogień.
Dalej mi tak skrzeczy mikrofon?
Nie. Yy, schowajcie się, schowajcie się, bądźcie bezpieczni na razie.
Dobra.
Czy ktokolwiek ma granaty ręczne? Zwykłe granaty ręczne.
Ja mam.
Przygotuj. P K, żebyś mi tam nie zginął.
Dobra, yy, Hampek na bucie.
Płaszczu, przygotuj granaty. Ale musisz trafić za pierwszym
Zniszczony,
A w co?
strzałem.
zniszczony.
Dawaj. I ognia, wszyscy teraz sypać. Ognia do tego pojazdu. Dobrze, chować się, chować się.